Ogłoszenie parafialne. Cześć, witajcie, ja jestem Komornik, witam was wszystkich w krótkim filmie informacyjnym. Pewnie już wiecie, o co chodzi. Otóż założyłem konto na Twitterze, konto dla mojego kanału. Mam nadzieję, że takie konto pozwoli nam na jakieś takie szybsze komunikowanie się wzajemnie. Ja mam zamiar przynajmniej tam dawać wam znać, kiedy będę na przykład nagrywał jakiś filmik, kiedy on się już tam pojawi, także informacji na Twitterze będzie znacznie więcej niż na Facebooku. Na Facebooku nie chcę wam spamować tablicy, czy tam timeline'a, dlatego nie będę tam wrzucał takich ilości jak na Twittera. Oczywiście ilość postów na Facebooku zostanie taka, jak była, bo to jest standard i tego nie zmienię. Aczkolwiek chciałbym troszeczkę więcej Was informować o tym, co robię na Twitterze. Dlatego zapraszam Was, żebyście sobie weszli na Twittera, jeśli oczywiście korzystacie z niego. Wiem, że nie każdy używa Twittera, także to jest zrozumiałe, aczkolwiek no, jeśli używacie, to warto mnie tam zafollowować. Tak jak mówiłem, będzie tam dużo informacji. Być może będę też na Twitterze szukał osób do grania jakiegoś wspólnego, także jeśli już bym z kimś grał, to bardziej bym się na Twittera właśnie nastawiał. No i co? I to jest chyba tyle w sumie, bo więcej wam nie powiem. Macie link do Twittera na dole, także możecie sobie we wszystko kliknąć. No i zobaczymy się w jakimś tam kolejnym odcinku mojego Let's Playa, bo one nadchodzą na razie. Wszystko jest pod kontrolą, także nie martwcie się, oczekujcie kolejnych odcinków. Dobra, to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!